Słuchajcie, witam Was w kolejnej audycji. Słuchajcie, witam Was z miejsca może nietypowego. Tyle pozostało właśnie z ostatniego budynku Lebensbornu na Helenowie w Łodzi. Ktoś, kto go wyburzył, przypuszczał, że da się to zakamuflować, że da się ten temat całkowicie wymazać z pamięci. Niestety nie da się tego zrobić, dlatego że wyburzenie tego budynku, który od 1939 roku do 1945 roku jest tak zwanym truchłem, jest truchłem, truchajłem czy pufem, po niemiecku burdelem, gdzie polskie krowy są zapładniane przez panów niemieckich i nie tylko niemieckich. Za chwileczkę Wam pokażę materiały dotyczące tego, co tutaj się działo. Wyburzenie tego budynku nie załatwiło sprawy. Ulica Okulickiego, która znajduje się stąd jakieś 350-400 metrów, jest pełna dowodów działalności z tamtego okresu. Dlaczego? Zostały budynki dowódcy SS-manów, wachmanów, została porodówka, która teraz jest pięknie odbudowana, w której mieszka sobie pan i zmienia całkowicie historię tego terenu. Dzisiaj mieliśmy przeprowadzić wywiad z jedną z pań, która jest najstarszą mieszkanką. Okazało się, że to jest Ukrainka, która tu przyjechała ze swoim ojcem, który był własowcem. Mało tego, był jednym z wachmanów w Auschwitz-Birkenau. Znamy takich ludzi. Wiemy, kim oni są, ale nic nie możemy po prostu zrobić. Tajemnica II wojny światowej, tajemnica Polski dotycząca tego, co działo się na naszym terenie, została utajniona na kolejne 45 lat. Jako jedyny kraj w Europie, kraj aliancki tak zwany, satelitarny, komunistyczny, mamy utajnioną historię do 2045 roku. Dlaczego i po co? No to jest stąd moje pytanie. Zwróćcie uwagę, ten budynek, który tu stał, musicie sobie wyobrazić. Był to jeden z największych budynków, gdzie tak była tak zwana rozpłodownia, gdzie polskie kobiety były poddawane gwałtom i służyły jako zabawki dla panów niemieckich, ale nie tylko niemieckich. Słuchajcie, pierwszy człowiek, który podjął ten temat, to był Roman Hrabar. I tu wara wszystkim, którzy podważają jego pracę. Ci, którzy wymyślają jakieś tam teorie na temat Romana Hrabara, jeżeli cokolwiek, po prostu to są, brakuje mi słów, to są takie sidory i sawiaki, które po prostu oblazły go później jak gówno buta za przeproszeniem. Także brak mi słów, naprawdę, nie chcę się tutaj teraz uzewnętrzniać, nie chcę wylewać swoich emocji, jednak Roman Hraban jako jeden i jedyny, pierwszy dotarł do źródeł właśnie Lebensbornu. Ujawnił jako pierwszy to, co działo się na tym terenie. Jako pierwszy pokazuje nam, otwiera nam temat tego, czym był Lebensborn. On jako jedyny opisuje, co działo się tu na tym terenie. Słuchajcie, to nie jest tylko ten jeden budynek, który po latach 90., w momencie kiedy opada komuna, jest tu wcześniej dom dziecka, jest poprawczak, są różne rzeczy, istnieje. W momencie, kiedy upada komuna, ten budynek zostaje rozebrany, zniszczony. Pan, który Bierze ten budynek, okazuje się zwykłym, pieprzonym słupem, który nie ma prawa tego zrobić. Dzisiaj nikt nie ponosi za to odpowiedzialności, tylko że dowody tego, że tu był Lebensborn, było jedno z największych rozpłodowni Niemiec i miejsce rabunku, ej, glut! Jednym z miejsc rabunku polskich dzieci, słuchajcie, to jest właśnie to miejsce. Moment. Sorry, ale no niestety upał dokucza na każdemu z nas, nawet psu odbija palma. Także słuchajcie, miejsce, w którym my się teraz tu znajdujemy, jest miejscem, powinno być upamiętnione, powinno być to jakaś tablica, powinno być cokolwiek, a nie coś takiego. Chodźcie, pokażę wam, jak to wygląda. Wysypisko śmieci. Z drugiej strony, tamte ruiny, co widzicie, w latach 60. zaczęto budować tu schron, jednak budynek i pałac, który tu stał, nie przeszkadzał komunistom absolutnie w ogóle do niczego. Studnia, która znajduje się na prywatnym terenie, prowadziła bezpośrednio do tego budynku. Stąd można było przejść do obiektu, który znajdował się po drugiej stronie ulicy. Tu, co się tutaj znajdowało, to co tutaj było, dla nas jest dzisiaj miejscem niepojętym, niezrozumiałym. Jeszcze raz wrócę do Romana Hrabara, żeby każdy sobie uzmysłowił, przeczytał, nabył tą książkę i żeby po prostu z tym się zapoznał. Jest tu opisany dokładnie Helenów, jest tu opisane to, co tu się działo. Roman Hrabar jako jedyny i pierwszy naprawdę odbył setki kilometrów. Był w pierwszej komisji poszukującej polskich dzieci, którą storpedowała misja francuska w 1946 roku. Dlaczego Francuzi wpierdzielają się w to, co my jako Polacy chcemy udowodnić, chcemy pokazać, że coś takiego było. Francuzi, najwięksi zdrajcy II wojny światowej. Ci, którzy w 1940 roku przechodzą na stronę Hitlera, wracają na stronę aliantów w 1944 roku. Zdrajcy, zdrajcy, zdrajcy i jeszcze raz zdrajcy. Z Francuzami nie ma o czym rozmawiać, bo to są po prostu kolaboranci. Oni przechodzą, rząd, układ podpisany w Vichy, nic innego nie stanowi, tylko przejście Francuzów na stronę Niemców. Francuzi wydają Żydów, Francuzi wydają Polaków. Dunkierka jest największą hańbą właśnie Francuzom, gdzie zabierają osły, zabierają muły, a zostawiają Polaków na plażach. Słuchajcie tego, o tym trzeba czytać, o tym trzeba wiedzieć, o tym trzeba pamiętać. Nie to, że Francuzi. Francuzi to są zdrajcy, zdrajcy i jeszcze raz zdrajcy. De Gaulle jako pierwszy generał francuski buntuje się przeciwko rządom Vichy. Ucieka, jest w Afryce, Libia, później jest w Iraku, w Iranie. On gdzieś tam tworzy Ligę Wolnych Francuzów. Legia Cudzoziemska, słuchajcie, jest po stronie niemieckiej. No o czym my tu rozmawiamy? Francuzi, oni w momencie, kiedy był podpisywany pokój, rozejm, kiedy wchodzi, już nie pamiętam tego generała niemieckiego, zobaczył jednego z Francuzów i on powiedział, owszem, mogą być wszyscy, tylko nie Francuzi, bo Francuzi całą wojnę kolaborowali z Niemcami. W momencie, kiedy w Normandii lądują oddziały angielskie, naprzeciwko mają oddziały francuskie. W momencie, kiedy jest pierwsze lądowanie na Sycylii, kto broni Sycylii? Francuzi. W Algierii kto broni Niemców? Francuzi. Także słuchajcie, oddziały francuskie, i chciałbym wam jeszcze pokazać coś następnego. Dowód zdrady Francuzów. Tą książkę, zaopatrzcie się w nią. To jest naprawdę książka niesamowita, zagraniczne formacje SS. Zobaczycie, od którego roku przechodzą na stronę niemiecką Francuzi. Także legiony francuskie, które przeszły na tą stronę, które inaczej, no po prostu nie wiem, jak wam to wszystko opowiedzieć. Strona tytułowa to są legiony SS międzynarodowe. Pokazywałem wam tą książkę już kiedyś. Gdziekolwiek nie otworzę, za chwileczkę będzie inna narodowość. Francuzi, Włosi, Norwegowie, Luksemburczykowie, Hiszpanie. Wszyscy przechodzą na stronę Niemców. A dzisiaj Finowie. Także nie wiem, naprawdę emocje przeze mnie przemawiają, jeszcze na wskroś jestem przesiągnięty wczorajszymi wydarzeniami. To, co działo się w Riese, to, co działo się w Warszawie, to, co dzieje się teraz dookoła. Polacy pierwszy raz od wielu, wielu lat zaczynają pokazywać, że są patriotami, że czczą Powstanie Warszawskie. Co się stało w momencie, kiedy upada komuna? Pierwszy rok nic, drugi rok nic, trzeci rok nic, a w czwartym roku powstają jakieś tam ruchy, a od pół roku zbliżają się wybory. Wszystkie organizacje, wszystkie partie chcą pokazać, jakimi jesteśmy wielkimi patriotami. Jednak zobaczcie, Francja. Od którego roku już powstają pierwsze formacje francuskie. Także ktoś mi powiedział, że Francuzi to są nasi sojusznicy. Jacy sojusznicy? Zdrajcy, którzy nas wystawili w 1939. Tu dokładnie do tego miejsca przyjeżdżali generałowie francuscy, którzy gwałcili i zapładniali polskie kobiety. Opisuje to Roman Hraban, opisują to inni autorzy. Słuchajcie, każdy praktycznie z dowódców z tych dywizji, które tu znajdowały się w tej książce, w nagrodę miał prawo przyjechać i używać sobie do woli na słowiańskich kobietach. Ja nie mówię, że tylko Polki tu były, ale 88% kobiet, które były właśnie tu skoszarowane, zniewolone w tym miejscu, to były tylko i wyłącznie Polki. Kolejna sprawa dotycząca wydarzeń, które miały miejsce wczoraj. 70. rocznica Powstania Warszawskiego, 70. rocznica upodlenia Polaków przez aliantów, bo ja inaczej go nie nazwę. Od zawsze mówię, my przez aliantów zostaliśmy zdradzeni, oszukani, upodleni, a my teraz po palcu wchodzimy im do dupy. Jesteśmy na przykład sojusznikiem Stanów Zjednoczonych i dalej mamy wizę.
A idzie sobie Arab, to są takie przykłady głupie i śmieszne, idzie Arab z wielkim turbanem, z wielkimi walizami, na Heathrow jest przepuszczany, a Polak jest po prostu pałowany albo traktowany paralizatorem. Jesteśmy przez Amerykanów traktowani jako terroryści. Nie wiem, dlaczego nas tak traktują, nie wiem, dlaczego nasz rząd wchodzi im po palcu do dupy. Wiem, że na pewno nigdy Amerykanie nie kiwną palcem w naszej sprawie. I polecam tą książkę. Polecam bardzo gorąco dla wszystkich tą książkę. Jeżeli chcecie dowiedzieć się prawdy o pierwszej dywizji powietrzno-desantowej, o generale Sosabowskim, o tym, jak Anglicy nas mamili, jak nas oszukiwali, nasz rząd na uchodźstwie tworzył naszą dywizję, że mieliśmy wesprzeć 1 sierpnia, w momencie kiedy wybucha powstanie, 2 albo 3 sierpnia miał nastąpić wielki desant polskich spadochroniarzy, którzy mieli wyzwolić Warszawę. Do tego nigdy nie doszło. Polacy zostają rzuceni właśnie pod Arnhem, w piekło Arnhem. O jeden most za daleko, każdy z Was na pewno widział, czytał albo słyszał. Pierwsza nasza brygada jest rzucona, słuchajcie, w las, gdzie stacjonuje 15 tysięcy Niemców. 4 dywizje grenadierów pancernych plus jedna dywizja pancerna. A my jesteśmy rzuceni tam bez broni przeciwpancernej. I tak dajemy radę. I tak ochraniamy dupę Anglików, którzy uciekają stamtąd jak kundle. Reksiu, spokój już. I słuchajcie, jeszcze tak na koniec, mówiąc właśnie, nawiązując do tej książki. W momencie, kiedy Polacy dowiadują się prawdy o Arnhem, kiedy Polacy dowiadują się prawdy o pierwszej dywizji, kiedy Polacy dowiadują się prawdy o Powstaniu Warszawskim, jest już za późno. Mamy 2010, 2013 rok. Jednak ta prawda nigdy do nas nie dotrze. My nigdy nie będziemy wiedzieli, nigdy nie będziemy mieli zielonego pojęcia, jak naprawdę wydymali nas Anglicy, Francuzi i Amerykanie w 1939 roku, bądź w późniejszych latach. Słuchajcie, w tej książce, którą wam pokazywałem, jeszcze raz do niej wrócę, bo to jest naprawdę fajny dokument. Jeżeli znajdę Polaków, nie wiem, na której stronie są Polacy. Już pokazywałem tą książkę kilkukrotnie. Ilu Polaków było w dywizjach niemieckich? To jest tylko moment. To, słuchajcie, zobaczcie, tak wyglądały emblematy wschodnich dywizji SS. Praktycznie każdy kraj poza jednym, poza Polską. Dlaczego? Już wam pokazuję. Zwróćcie uwagę. Statystyki dotyczące Polaków służących w Waffen-SS. Zero. Żaden Polak nigdy się nie zeszmacił, żeby wejść do Waffen-SS. Nie możemy tu traktować Ukraińców, Białorusinów, Litwinów, Łotyszy jako Polaków z 1939 roku, bo oni tak naprawdę nigdy nie byli Polakami, nie czuli się Polakami. W momencie, kiedy Hitler wchodzi na Białoruś, na Ukrainę, jest witany jako wyzwoliciel spod Jarzma polskiego. 39 rok, w momencie kiedy rosyjskie zagony idą, przekraczają Bug, idą w naszą stronę, są na naszym terenie, całe polskie dywizje przechodzą na tamtą stronę. Tylko że to nie są polskie dywizje, to są Ukraińcy przede wszystkim. Tu stawiam na Ukraińców, Białorusinów, Litwinów i Łotyszy. Także cały ten teren, który tu widzicie, to jest właśnie Lebensborn, Łódź, Helenów. Do tego, jeżeli ktoś jest zainteresowany, ulica Okulickiego, można sobie zobaczyć domy i mieszkania wszystkich tych, którzy tam się znajdowali. I jeszcze tak na koniec, ci, którzy chcą się zapoznać, wdrożyć się właśnie w historię II wojny światowej, polecam tą książkę. Jeżeli ktoś nie zna, polecam. Jeżeli ktoś zna, polecam kolejne odkrycia i kolejne sensacje związane z tym autorem. Słuchajcie, i tak na samo zakończenie. Nasza historia kończy tak jak to. Nasz naród prawdopodobnie też skończy tak jak to, czyli wysypisko śmieci. Jeżeli my się nie obudzimy, jeżeli my nie dojdziemy do jakiegoś tam ogólnego wniosku, że historię należy badać i historię należy szanować, skończymy tak jak to, czyli wysypisko śmieci.